Ponad 750 przedsiębiorców z 25 krajów przyjechało do Lipska na Zuliefer Messe. To jedne z najważniejszych w Niemczech targów branży maszynowej i najważniejsze w Saksonii.
Polen ist für uns einer der allerwichtigsten Handelspartner. Es ist ein Top 5 Handelspartner, gleich nach USA, nach China, gemeinsam mit Tschechien als Nachbarländer die wichtigsten Partner im Außenhandel für den Freistaat Sachsen.
Polska jest dla Saksonii jednym z najważniejszych partnerów handlowych. Polska znajduje się w tak zwanym top 5 najważniejszych partnerów po Chinach i USA.
Und natürlich ist Niederschlesien als unsere Partnerregion.
Kierując się wyborem tych targów, zawsze stawiamy na prestiż, jakość i rangę danego wydarzenia, nie patrząc na lokalizację. Dzisiaj jest to Lipsk. W listopadzie będziemy w Bremie, miejscowość również nietypowa, natomiast właśnie w Bremie odbywają się najważniejsze targi dla branży kosmicznej.
Przedstawiciele 7 przedsiębiorstw z Dolnego Śląska prezentują nie tylko swoje produkty, ale przede wszystkim nowoczesne rozwiązania technologiczne.
Rynek polski, jeśli chodzi o budowę maszyn, jest konkurencyjny do całej Europy Zachodniej, więc tutaj na pewno jesteśmy konkurencyjni pod kątem nie tylko budżetu, ale też jakości.
Szukamy też dystrybutorów na rynku zagranicznym. W Polsce mamy już kilkudziesięcioprocentowy udział w rynku, ale chcielibyśmy ten nasz udział rozszerzyć też o sprzedaż i dostarczanie urządzeń z zagranicy.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby się zaprezentować, pokazać, że warto inwestować właśnie w polskie produkty, w polski przemysł i że możemy być bardzo dobrym dostawcą właśnie na rynki europejskie.
Od wielu lat mamy klientów z Niemiec, także wiemy, jak dostarczać na ten rynek, wiemy, jak dostarczać na rynek Europy Zachodniej. Dzięki udziale w tych targach chcielibyśmy rozszerzyć naszą bazę klientów.
Targi Zuliefer Messe organizowane są co 2 lata. Tegoroczna edycja potrwa do piątku.